Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku podcastu Podświadomość w Praktyce. A co jeśli większość emocji, które czujesz, nie jest prawdziwa? Nie dlatego, że je udajesz, ale dlatego, że umysł je odgrywa. Tak jak aktor w filmie, który już dawno został nakręcony, tylko że on wciąż gra w nim na nowo, dzień po dniu, scena po scenie, nie wiedząc, że film się już skończył. A zatem, czy naprawdę czujesz to, co czujesz, czy tylko reagujesz na echo swoich dawnych historii? Nasz umysł to doskonały reżyser. Mózg jest jak wytwórnia filmowa. Tworzy obrazy, dźwięki, emocje i narracje. Każda myśl to klatka, każde wspomnienie scena, a każde uczucie to muzyka w tle. Ale to nie rzeczywistość, to symulacja. Twój umysł odtwarza świat nie takim, jakim jest, ale takim, jakiego się spodziewa. To, co czujesz, często nie jest reakcją na tu i teraz. To tylko rekonstrukcja tego, co kiedyś czułeś albo czułaś.